Cześć, witajcie w materiale z Warhammer End Times Vermintide, czyli nowej produkcji studia Fatshark. Fatshark to są deweloperzy ze Szwecji odpowiedzialni za War of the Roses i War of Vikings, czyli produkcje, w których chodziło o, w dużym skrócie, sieciowe potyczki z innymi, z użyciem mieczy, toporów i innych tego typu średniowiecznych dosyć, ups, to był spadek animacji, średniowiecznych narzędzi. No i jakby kontynuują tradycję, bo Warhammer Vermintide też skupia się, kładzie duży, duży nacisk na walkę bronią właśnie białą, jak widzicie. Ale będę opowiadał może w trakcie rozgrywki, o co tu chodzi.
I need you to deal with a Skaven bell. The bloody thing's a danger to us all.
Teraz wybiorę jakiś poziom, są trzy dostępne w becie tylko, więc nie za dużo, no ale to tylko beta.
I need you to... The rat, we need to alert the... A Skaven. The Skaven are building some manner of war machines out. It's time to raise the alarm and give the town a fighting chance.
No niech będzie losowy. I w dużym skrócie produkcja ta jest czymś w rodzaju Left 4 Dead, to znaczy jest nastawienie na kooperację. Samodzielnie właściwie nie ma sensu grać w Vermintide. Znalazło mi graczy, bardzo fajnie. Jest 5 klas postaci dostępnych.
Right. The town is under attack, and our best chance of getting the word out lies with the Madness Town.
Każdy wybiera inną i ruszamy na poszczególne misje. Nie ma tak, że jest otwarty świat. Cała akcja gry jest osadzona w jednym mieście i w okolicach, ale każda kolejna misja to jakby oddzielna lokacja, tak właśnie jak było w Left 4 Dead i w Left 4 Dead 2.
The garrison's there. Warn them if you can, but make sure the Horn of Madness is blown. That racket will be heard clear to the mountains, and that's exactly.
No i rozgrywka polega mniej więcej na tym samym, tylko że oczywiście rzadziej używamy broni palnej. Właściwie każda postać ma jakiś rodzaj broni zasięgowej, natomiast jednak jakby główną rolę odgrywa walka wręcz z użyciem różnych ostrych, mniej i bardziej ostrych narzędzi. No jest też klasa tam w tle, widzicie teraz na tym arcie czarodziejka, która strzela kulami ognia. Jest też elfka z łukiem. No, dołączyłem się w trakcie misji, a nie na początku, więc mam nadzieję, że zaraz się nie skończy. Jak widzicie, moja broń bardzo fajnie wyglądający młot bojowy. Ja jestem ogólnie najbardziej chyba, że tak powiem, wytrzymałą z postaci tutaj. O, znowu przycięcie. No i co? I cel jest taki, o, no proszę. Cel jest taki, żeby pokonać przeciwników, a to, co teraz widzicie, to jest dobry przykład tego, że gra znajduje się w jeszcze niezbyt dobrym stanie. No, oczywiście, jak wiadomo, to jeszcze jest beta. No ale do premiery pozostały... O, udało mu się wydostać temu typkowi. Do premiery pozostał niecały miesiąc w chwili, kiedy nagrywam ten materiał, bo premiera 23 bodajże października. A tymczasem jest tu sporo bugów. Może nie są to jakieś bardzo rażące błędy, przeszkadzające w rozgrywce, ale raczej takie typowo bugi, powiedziałbym, graficzne. Postacie na przykład się zapadają gdzieś w teren. Przenikamy przez wrogów bardzo często. Właśnie tak jak widzieliście, jakieś potwory na dachach znajdują się w miejscach, w których nie powinny się znaleźć. I takie tam.
I tak idziemy sobie, chodzimy od punktu do punktu. Przechodząc kolejne misje, po drodze zdobywamy różne przedmioty, na przykład leczące mikstury, jakieś bomby, amunicję i tak dalej, bo jak już wspominałem, każda klasa ma jakąś broń palną. Mój rycerz ma takie jakby mini działo, <laughs> więc to jest bardzo potężna broń, chociaż jest przeładowywanie trochę to czasu zajmuje. Ale efektownie całkiem strzela, chociaż chciałbym, żeby to miało trochę większy odrzut, jak trafi w przeciwnika, szczerze mówiąc, no bo zobaczcie, może uda mi się podbiec zanim... No, widzieliście, jest trafiony i właściwie tylko umiera w miejscu. Trochę mi brakuje odpowiedniego odrzutu. Czy inaczej, może reakcji przeciwników na trafienia. Takich bardziej, wiecie, satysfakcjonujących. No, teraz macie przykład tego trochę zabugowania. Lubią, szczególnie ci mini-bossowie, te większe szczury. Lubią pobiegać czasem w miejscu.
Lots of big ones coming.
Jeżeli chodzi o ataki, to raczej podstawowa sprawa, nie ma tu żadnych skomplikowanych kombosów. Jest uderzenie zwykłe, lewy przycisk myszy, możemy blokować ciosy przytrzymując prawy przycisk. No i jeżeli przytrzymamy lewy, to mamy cios wtedy silniejszy, naładowany. O, oczywiście jeżeli uderzamy w głowę, jeżeli wcelujemy, to są większe obrażenia. Trochę tu kolejny przykład zabugowanego wroga.
How can I help you, Waywatcher? The abomination fall.
No dobra, i pokonaliśmy przeciwnika. Teraz postaram się pomóc. <laughs> Tak się zastanawiałem właśnie, zrobić materiał z tej bety, bo dziwnie jest pokazywać tyle bugów. Ale
They're coming! Burn them!
to jest właśnie czarodziejka, ta w czerwonym płaszczu, ta w zielonym to jest elfka. Ona ma też dwa sztylety oprócz łuku. Chyba zostaliśmy sami, tak jest, czy jeden gracz się rozłączył niestety. A nie, umarł. No dobra.
When they come, leave some for me.
Tutaj no, zabrali mi.
How about a friendly contest? He or she who collects the most
I need to medicate.
Podniosłem miksturę leczącą teraz i idziemy dalej, a może się uleczę zawczasu, zanim pójdziemy.
tails wins. Fine, I'll drink it.
Podstawowi przeciwnicy nie są w ogóle, nie stanowią zagrożenia, chyba że atakują, że tak powiem, hordą, bo ogólnie
Joy to watch.
Protect the flanks!
walczymy ze Skavenami, jeżeli znacie uniwersum Warhammera, to wiecie, o co chodzi, szczuro ludzie.
One eye is not wrong to
I bardzo lubią atakować grupami, właśnie czasem mamy takie sceny, że atakuje nas chyba kilkadziesiąt nawet Skavenów jednocześnie. I wtedy już bywa trochę trudno. Przy czym gramy teraz na normalnym poziomie trudności, więc no nie jest najgorzej, ale nawet przyznam wam, że nie miałem ochoty zwiększać tego poziomu wyzwania, bo po prostu no ta gra nie jest jeszcze na tyle dopracowana, żeby takie duże wyzwanie sprawiało przyjemność, przynajmniej jak na mój gust.
They stood no chance.
Mam nadzieję, że będzie w lepszym stanie technicznym gra na premierę. Bo trochę jakby, no mówię, jak już mówiłem, ten odstęp czasowy od pełnej wersji troszkę niepokoi.
Jak on w ogóle się tam znalazł, ten koleś, że on tam umarł? Może też go przeniosło jakiś teleportowy bug. Bug, przepraszam. Bardzo istotne jest to w tej grze, że podczas przygody, po każdej misji, zresztą zaraz wam pokażę, jak już przejdziemy, możemy zdobywać nową broń. Nowy ekwipunek jest taki jakby, powiedzmy, bo on został uwięziony przez tak, bo są specjalne rodzaje przeciwników. Jest na przykład jeden, który łapie jednego z naszych towarzyszy, jeżeli go nie uratujemy, to ten towarzysz zostaje gdzieś odciągnięty przez tego Skavena. I to jest taki fajny element. Tak samo jak było w Left 4 Dead też mieliśmy, oprócz zwykłych zombiaków, mieliśmy przeciwników, którzy mogli zrobić coś więcej. Na przykład właśnie jeden ciągnął językiem jednego z towarzyszy, drugi wybuchał, trzeci szarżował bardzo ostro i niebezpiecznie. Więc tu są podobne rozwiązania w tej grze. Okej, to będzie już ostatnie, ostatnie zadanie. Teraz musimy tylko zadąć w ten róg. I to będzie koniec misji, więc pokażę wam później system nagród. No bo przyznam, że faktycznie bez zdobywania kolejnych broni, cześć zabagowany szczurze, bez zdobywania kolejnych broni to by było troszkę zbyt monotonne jednak jak na mój gust. Szczególnie, że ten system walki nie jest rewelacyjny. Spodziewałem się po zwiastunach troszkę czegoś bardziej, że tak powiem, satysfakcjonującego. Tak jak już mówiłem, brakuje mi najbardziej tego, że wrogowie trochę zbyt słabo reagują na uderzenia, bo to jest ważna rzecz w grach tego typu, gdzie mamy głównie walkę bronią białą, prawda? Czasem jeżeli mocno walnę młotem, to faktycznie odrzuca przeciwnika, ale czasem z kolei w ogóle nie reagują. A więc tylko zdają się reagować na te takie, o właśnie tego typu zamaszyste, bardzo silne uderzenia. O damage boost, to sobie weźmiemy tego potionka i wypijemy go. No i zajmiemy się. O, widzicie, jak fajnie odlatują? No to się przyjemnie patrzy. Koledzy mówią, żebym przyszedł do nich, ale w sumie, no może i racja. Nie będę się tu wyrywał. Też grałem trochę tą elfką z łukiem i system strzelania z łuku też nie jest specjalnie satysfakcjonujący. Nie ma tego jakby poczucia, że faktycznie ta strzała ma, no jakby to powiedzieć, odpowiednią moc. Nawet już, nie wiem, w Tomb Raiderze chociażby nowym <laughs> lepiej się strzelało z łuku niż tutaj, a jednak kiedy mamy taką pierwszoosobową akcję, to właśnie to poczucie, że naprawdę zadajemy obrażenia, jest moim zdaniem bardzo istotne.
A wątpię, żeby takie elementy nawet twórcy dopracowali, no ale zobaczymy, no. Żeby chociaż tych przeciwników zacinających się poprawili. Bo sam koncept jest fajny, no i ta różnorodność klas też bardzo pomaga. Że nie ma tak, że każdy gra tą samą postacią. A tych 5 dostępnych bohaterów, oni są bardzo różnorodni. Mamy krasnoluda, teraz tu go nie ma z nami. Ale mamy też krasnoluda z tarczą i z siekierą. Okej. Kolejny zabagowany, pomóżmy mu zejść. No i właśnie wszystko jest tu niby poprawne, <laughs> oprócz tych bugów, ale jakby no nie ma tej satysfakcji takiej zbytniej. Z czego ja też nie spodziewałem, byłem trochę sceptycznie nastawiony, no bo grałem w poprzednie produkcje studia Fat Shark, właśnie War of the Roses chociażby, one też były poprawne. No ale zawsze tam jakby czegoś brakowało, żeby to był ten taki naprawdę fajny, satysfakcjonujący poziom tego modelu walki. No gdzie są przeciwnicy tutaj? Też zdarza się, że na przykład przeciwnicy schodząc z daszku ustawiają się w jednym miejscu, jeden na drugim i nie ruszają się w ogóle przez kilkanaście sekund i tak stoją w kupie. W ogóle, wiecie, no przenikają przez siebie nawzajem. I takie wszystkie te techniczne błędy trochę zabierają, jakby uświadamiają nam, że faktycznie no mamy do czynienia z czymś nie do końca działającym. No ale mówię, mam nadzieję, że beta. Beta is beta, beta jak to mówią, i że to zostanie naprawione. Dobra, mam tylko uciec do windy. Nie będę się tu wyrywał. Fajne jest to, że czasem właśnie no, odpadają, że tak powiem, części ciała wrogów. To jest efektowne dosyć. Gdyby tylko te animacje były lepsze. Teraz też zobaczymy jeden z bugów, o proszę bardzo. Kolega Witch Hunter i czarodziejka lewitują trochę. Unoszą się w powietrze. O mamo. No i dobra, teraz końcówka misji. Na końcu każdego zadania musimy tylko dobiec do powozu i zakończy się misja. Też mi troszkę brakuje może urozmaicenia w postaci walk z bossami jakimiś ciekawszymi, bo zawsze, przynajmniej w becie, na końcu tych mapek jest po prostu no, atak fali wrogów i musimy przetrwać i tyle. Więc mam nadzieję, że twórcy pokuszą się też w innych mapach o jakieś takie naprawdę ciekawe walki z przeciwnikami wysokoformatowymi, że tak powiem. No i też porównania z Left 4 Dead są jakby oczywiste, ale Left 4 Dead miało też tryb wieloosobowy. Bardzo na swój czas oczywisty, bardzo, bardzo innowacyjny.
A w Vermintide, przepraszam, no źle powiedziałem, wieloosobowy tryb jest, no bo to jest kooperacja przez sieć, prawda? Chodzi mi raczej o to, że tam był tryb rywalizacji wieloosobowej w Left 4 Dead, tu tego nie będzie, a tam to jednak dodawało, bo gdybyśmy mogli tu grać z Skavenami i atakować przeciwników, ludzi grających właśnie łowcami, to by był bardzo fajny smaczek, ciekawy dodatek. No ale dobra, ja tu gadam, a tu jest teraz nagroda. Automatycznie mi się <laughs> niestety rzuciło, bo zagadałem się, ale wypadły mi 4 jakieś kości. No i widzicie, wedle losowania otrzymałem łuk. I to zielony łuk, czyli jakaś, że tak powiem, no bo biały kolor to wiadomo, zwykła broń, a tu już kolorki dodatkowe znaczą, że są jakieś lepsze obrażenia. Zaraz go sobie porównamy. Tylko wyjdę. Więc jakby ten system właśnie zdobywania nagród kolejnych części ekwipunku trochę jeszcze ratuje tę produkcję, no bo jest ten aspekt, że a zagram jeszcze jedną misję, żeby zobaczyć, jaką fajną broń zdobędę, bo jednak to nie jest tylko tak, że zdobywamy na przykład ja tą postacią, którą teraz steruję, że będę zdobywał tylko kolejne młoty. Nie, to mogę zdobyć na przykład miecz albo halabardę, więc to jest fajny element, że nie zawsze walczymy tym samym, że to nie są tylko lepsze wersje tej samej broni.
Up and about.
No ale zobaczmy, zmienię sobie klasę, bo w tej takiej tawernie to jest nasza baza wypadowa.
Come on down, will ya?
Action now.
I możemy tam szybko zmieniać klasę w dowolnym momencie. To jest właśnie elfka. I każdą klasę jakby levelujemy oddzielnie. Tu widzicie w prawym dolnym rogu.
Inside.
Nie grałem nią jeszcze zbyt wiele. Mam trzeci poziom, ale podchodzimy do ekwipunku i możemy tu sobie sprawdzać. No nawet mam miecze jakieś, nie wiem skąd. No dobra, klikamy, teraz mam wyposażone te sztylety. Kliknę sobie na dwa miecze i zobaczymy, że ma mniejszą szybkość ataku te miecze mają. Ale za to uderzają więc większą ilość przeciwników i lepiej odrzucają. Więc może je sobie wymienimy. I mają też gorszą wartość obrażeń tak zwanego ataku naładowanego, to znaczy jeżeli przytrzymamy lewy przycisk myszy. No ale sobie wyposażę. No i łuk, zobaczmy. Na pewno jest lepszy, bo jest zielony. Jeszcze potem możemy odblokować, zaraz wam pokażę. Śmieszna sprawa, ze zwykłym łukiem jest identyczny dokładnie. No nad tym też twórcy muszą trochę popracować, bo jeżeli jednak dostajemy w nagrodę, że tak powiem, magiczny przedmiot, bo nie wiem jak się nazywa specjalistycznie określenie zielonych przedmiotów, no to oczekujemy, że będzie trochę lepszy, prawda? A tu wychodzi na to, że będzie lepszy dopiero jak sobie dodam jakąś runę.
Tu mamy kuźnię, kowadło tak naprawdę. I tutaj wsadzając, że tak powiem, przedmioty tego samego rodzaju, możemy stworzyć sobie nową broń. To jest jeden aspekt tej kuźni, że tak powiem, ale mamy też upgrade, więc wsadzimy tu łuk, który otrzymałem i teraz wydając tak zwaną walutę wewnętrzną, którą zdobywamy w trakcie rozgrywki, sprawiłem, że widzicie, jest teraz dodatkowa zdolność, w cudzysłowie zdolność tego łuku, że kiedy trafiam przeciwnika, to jest 50% szansy na to, że odzyskam trochę punktów zdrowia, więc w sumie całkiem przydatne. Lepsze to niż zwykły łuczek. No i to by było na tyle w sumie. Ta postać jest fajna, dlatego że może bardzo szybko strzelać normalnie. Legolas się chowa przy tym. Właśnie. Ciekawe, czy zostają strzały. Tak, zostają. To jest pan, którego nie można zabić i dobrze, bo nam zleca misję. Tu jest ogólnie mapka, z jej poziomu wybieramy kolejne misje. No i to było na tyle. Warhammer End Times Vermintide. Dla fanów Warhammera ciekawa, myślę, propozycja. Dla mnie to jest dosyć dziwne, bo ostatnio w Blood Bowl 2 grałem sporo z Skavenami, trochę mi żal eksterminować tu całe ich zastępy. Ale czekamy na pełną wersję, mówię, mam nadzieję, że mniej będzie tych bugów, które są dosyć zauważalne, chociaż może nie przeszkadzają w grze, ale jednak widać je, szczególnie w tej misji, którą teraz wam pokazałem. Jakoś tak wyjątkowo się złożyło. No i jednak mam nadzieję też, że trochę poprawią twórcy animacji, żeby ten model walki wręcz sztyletami, mieczami i tak dalej był trochę bardziej satysfakcjonujący, że miał większą siłę, większe uderzenie, żeby było czuć. Nie da się świeczek przecinać na pół. 1 na 10. Dobra, tym akcentem kończymy materiał i do zobaczenia w kolejnych.